Z tatą jest źle. Takie słowa usłyszały policjantki z Szamotuł. Potem okazało się, że 56-letni mężczyzna nie oddychał. Wtedy zaczęła się walka o jego życie. W minioną sobotę policjantki Szamotulskiego Ogniwa Patrolowo-Interwencyjnego, patrolując rejon Szamotuł, natrafiły na sytuację, która wzbudziła ich zainteresowanie. Przy ulicy Wojska Polskiego zauważyły stojący na światłach awaryjnych samochód, wokół którego chodziły dwie roztrzęsione kobiety. Policjantki zatrzymały się, aby sprawdzić, czy kobiety potrzebują pomocy. Gdy tylko wyszły z radiowozu, jedna z kobiet krzyknęła, że z tatą jest źle i wskazała na stojący samochód. Policjantki natychmiast podbiegły do samochodu, gdzie na miejscu pasażera z tyłu znajdował się nieprzytomny mężczyzna. Policjantki wyjęły go z pojazdu i sprawdziły czynności życiowe. Nie było czuć oddechu ani pulsu. Przystąpiły więc do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Liczyła się każda sekunda. Dzięki działaniom policjantek mężczyzna po chwili zaczął oddychać. Starsze posterunkowe Julia Rębas i Kaja Krupa, bohaterskie policjantki, uratowały kolejne życie. Brawo!